Dobra, dziś szybko i na temat. Dziś ja Ci dam pracę domową dla Ciebie na tydzień. I na czym polega ta praca domowa? Na tym, że na wszystko, na każdą propozycję mówisz nie. Przez tydzień, tylko przez tydzień. I to Cię ma nauczyć tego, że żebyś odmawiał, żebyś nie dał sobie wejść na głowę. I to będzie Twój tydzień, w którym będziesz miał czas na większe przemyślenia, ponieważ odmawiając na wszystko, raczej będziesz miał więcej czasu dla siebie. Czyli od dzisiaj przez siedem dni mówisz na wszystko nie, odmawiasz, nie dasz sobie wejść na głowę i będziesz miał więcej czasu dla siebie. Jak ten czas spożytkujesz, to zależy tylko i wyłącznie od ciebie, ale taka praca domowa ode mnie dla ciebie, żebyś się nauczył być e, asertywnym i nauczył się odmawiać, czyli przez tydzień mówisz po prostu nie. Nie i koniec, nie ma dyskusji. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz. No i do następnego.